W poprzednim odcinku. Nie pamiętamy, co się działo w ostatnim odcinku, więc zapraszamy do oglądania tego odcinka. Jeśli nie byliście na poprzednich odcinkach, to zalecam, abyście tamte też obejrzeli. Bo tak, no, są fajne, choć trwają z godzinkę i pewnie ten też pewnie będzie trwał z godzinkę, więc no, miłego oglądania.
O Jezu, nie. Znowu jakiś koszmar. No cóż. I tak z tego więzienia chcę wyjść. Dobra. Dynamit i...
No co jest, co jest?
Dawaj!
Co jest? O jest.
Wychodzimy z więzienia.
No nie, myślałem, że jestem w więzieniu, to był sen. Ale nie, to
Dobra, no to...
Kurde, jeszcze raz. Tak samo chyba.
Idziesz, czy chcesz zostać w więzieniu na zawsze? Dobra, biegniemy. Speedrun.
Ja.
Running for this. Dobra, pójdzie autobusu speedrun. Tak, normalnie autobus się tutaj zrespił. Na pewno nie zadzwoniłem do jakichś kolesi. Jedziemy kogoś obrabować.
Poczekaj. Musimy jedną informację przypomnieć widzom. Znaczy szczególnie tym młodym.
Chodź, chodź, chodź.
Minionki 1 lipca. Czyli za 2 dni będzie.
Tak, tylko pewnie tego nie wyślesz, tego odcinka. Oni są w kuchni i to nie obchodzi, dobra, nieważne. To nie tu.
Na pewno na dzień premiery będziemy, ale nie powiemy wam gdzie.
No
Jesteś? Jesteś?
Dlaczego wyskakujesz? Dobra. I tak idziemy do tego domu przed nami.
Dobra już. Bo coś mi tak przez sekundę nie mi z ciebie ścięło, nic z ciebie nie słyszałem. No dobra.
Bo jestem bardzo szybki, dlatego. Pomocy!
Pomocy!
Dobra, jestem.
To, ale ja też potrzebuję pomocy, ale dobra. To teraz ty zabierzesz pieniądze, bo ja już mam.
Dobra. O kurde. No cóż.
Musimy gdzieś indziej obrabować.
Tak. Szybko, bo ktoś za nami biegnie.
Bo musimy zbudować no, swój dom, bo chyba jak się idzie do więzienia, to mogą chyba zabrać. Nie. Nie wiem, ale
Tak, tylko że później zbudujemy dom. Później po tym domu zbudujemy dom.
w tym domu. O, kafarnia, o nie.
Przepraszam, otwarte. Dobra, uciekaj szybko na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. My tylko chcemy zabrać pani hajs. Czy tam pan. Dzień dobry. Widzenia.
Dobra, jestem chyba w salonie. Ale jest tak tu ciemno.
Gas, gas, gas. I'm running for gas. You need to be there.
No i nigdzie nie ma save'u.
No to wychodź szybko z domu. Geese, geese, geese. I'm running for geese. Tonight will be this.
Albo może gdzieś jest. A jednak, dobra, zablokowało.
O nie, muszę teraz nawracać ci po ciebie. Dobra, motor. Motor.
Dobra, o nie, jestem w normalnym, jestem w centrum.
Szybko jadę po ciebie.
To ja pójdę na ten baner z minionkami. Na ten Movie Station TV, czy tam cokolwiek.
Dobra.
Minionki, wejście gry już będzie 1 lipca. Tak, Szymon?
No. Gdzie ty jesteś? Byłem koło tego baneru, nie było cię tam.
Będziemy tam w premierę, ale nie powiem gdzie.
Lublin. Tyle.
Lublin. No dobra.
Gdzie ty jesteś? Jestem koło tego plakatu.
Dobra, i będę teraz czekać w centrum tym. No tam, gdzie fontanna.
Ale ty mnie zmylasz. Na pewno do wody nie wleciałem. Dawid, Dawid, Dawid. Chodź.
Gdzie autobus, którego wcale nie był ukradziony od jakiegoś ziomka. O.
Ej, nie, no teraz motorem jeździmy.
Za to nam zostanie mniej hajsu na dom. Choć tak naprawdę wszystkie domy w Brookhaven są za darmo.
Jakby dobra, szybko do tego. To jest. Ej, źle łóżko.
O nie, tu osoba jest szybko.
Uciekaj!
Nie mogę!
No to nie idź tam! Mi chodzi normalnie, uciekaj do góry gdzieś.
O, dobra, już. Dobra, już drzwi otworzyli. Drzwi otworzyli.
No ale nie w tym sensie uciekaj.
Uciekam.
Mi chodzi w sensie uciekaj do sejfu.
Ach, no ale w sumie no. Teraz ty sobie weźmiesz hajs, bo już ja mam też swoje hajsiwo.
Fist, gurgu fist, gurgu fister, fister, fister. Dobra, chodź szybko.
Idziemy kupić dom.
Ej, o, no dobra, przeżyliśmy.
Czasami to droga jest bardzo śliska.
Bardzo dzisiaj.
Minionki, wejście gru, znowu. Znowu reklama, nie wiem, ile razy można tutaj wspominać o minionkach.
Brom, brom. Bro. Ej, nie mogę się zatrzymać, hamulce nie działają. Dawid, Dawid.
O nie, co jest?
No. Hamulce nie działają. Nie mogę przestać jechać do przodu.
Jak? No to co mamy zrobić? Mieliśmy kupić dom.
Nie wiem. Jezu, nie.
Nie wiem, czy ja nie wiem, ale ja bym nie zaglądał, bo nie mogę zajrzeć do silnika. Nie wiem, co tam jest. Bo się na tym nie znam.
Dawid!
No.
O, co się dzieje?
What? Co się dzieje?
O!
Co się dzieje? Jaka dynamiczna kamera? Co się dzieje? What? Co się stało?
Co jest?
Jest.
Ja wychodzę z auta.
Co się stało?
O, auto zniknęło. Ja też.
XD. Gdzie ty jesteś? Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś kurczakiem?
Ja się czuję niziutki. Ja się czuję dzisiaj niziutki jakiś. Nie wiem czemu. Ja dzisiaj jakiś niziutki.
No niby...
Coś mi się stało?
Nie wiem. O, a tu na niby jakiś szef tego. Witajcie, Dawid i Szymon. Dostajecie pracę jako ci no. Od paczek, no, dostawcy paczek. I...
Czyli co mamy robić?
Ojejku.
Bo ja nie rozumiem. Ja idę, mam pieniądze jakieś, nie wiem, idę je wydać na coś.
Ja tu mam coś chyba.
Ej, chodź ze mną, chodź ze mną. U, paczki nowe, paczuszki.
Mam jakiś peczusz. Czekaj, ja mam jakiś... Może... Czekaj, mamy...
Geraldowa, dawaj mi.
Ale...
Niech to Geraldowej.
Może tutaj trzeba paczki do tego wozu dawać.
Dobra, ale najpierw chodźmy do sklepu, bo mam pieniążki jakieś. Chodź.
Ja też mam jakieś pieniądze, ale ja chyba nic z tego nie kupię.
Nie wiem, ja mam prawie milion.
Ciekawe, kiedy ci pokażę lustro.
Pojazdy.
Co tu mamy? Pojazdy albo skórki?
Ja chyba pozbieram sobie na pojazd taki za 7,5 milionów. Albo muszę zobaczyć, jakie są.
No. Są jakieś chyba skórki do nas.
Ej, kupiłem kosiarkę, <laughs> bo jest za 0 robuxów.
Ale to nie na sprzedaż, więc i tak go jej nie dostaniesz.
No wiem.
Dobra. Ja idę dostarczać paczuszki.
Czemu jesteś taki mały?
Nie wiem.
Może popatrz, jak wyglądasz. Tylko nie wiem jak, bo nie ma tu żadnego lustra. Dobra.
Ej, wejdź do tego na chwilę. Co to robi? Gra
Gra przetrwanie. Ciekawe, co się stanie. Witam, no. Podnieś pudełka z półek, aby co? Dostarcz pudełka do magazynu bramek. Pierwsza drużyna, która wypełni swoją połówkę lub zdobędzie co?
Nie rozumiem. Mam wziąć jakiś ten z półek paczki i dać je chyba do auta. I ta osoba, która najwięcej punktów zdobędzie, ten wygrywa.
Trzeba szybko.
No.
Ale gdzieś jesteśmy przyjaciółmi, więc nie wiem, po co mamy się ścierać ze sobą.
Nie wiem, ale ja chcę wygrać. Ja jadę już.
Wyloguję.
Chyba. Jeden punkt.
Czekaj, jak się tym prowadzi? Znaczy, że na niby.
Nie wiem, ja jakoś dojechałem.
Jakieś rampy są. Czy cokolwiek.
3 punkty. Nie wiem, ja nic nie widzę. Ja i coś jadę po prostu. Ja po prostu jadę.
Mi strasznie laguje.
Mi też. Najbardziej jak jadę. <laughs> Życie mi ścina.
Mogliśmy tego nie wybierać. Pewnie gra by się działała lepiej. Dobra, co? Mi nie zależy, że przegram.
I
Naprawdę.
jeden punkt do dopiero. Fajnie, dobra, wygrałem.
Fajnie. Dobra, lepiej już to działa.
I co było? I po co to było?
Nie wiem.
Tak jakby po co to było?
Ale masz jakieś takie fajne, jakieś paczki masz. Może je trzeba dostarczyć.
No wiem. Znowu mi się kursor zepsuł.
Mi się jeszcze nie zepsuł. Możesz zrobić tym autem drift, aby odblokować ten kursor.
Jeśli mi się chce. Nie wiem, mi się nie chce troszkę grać.
Ale chyba tylko troszeczkę.
No to troszkę.
Ten film będzie trwał jakieś 9 minut. Prawda, a jeszcze dorzucić montaż, to pewnie będzie jakieś 10 minut, a normalnie trwają godzinkę.
No troszkę. Hmm?
Normalnie odcinki z tej serii to normalnie odejdź Baconie trwają z godzinkę.
No. Dobra. Jakiś mam lawowego boksa. To śmiesznie wygląda.
Nie wiem, kiedy tą scenę jakby kończyć. Ale skończymy tak, że też wypadniemy.
No.
Wtedy zrobimy, nie powiem tego, ponieważ jeszcze to widzowie widzą, bo dalej się nagrywa. Dobra, muszę dostarczyć paczki, takie jest moje zadanie. Do kiedy tą część jakby kończymy? Znaczy, że część tego odcinka. Słyszysz? Dobra, zaraz tą część tego odcinka skończymy. Bo muszę dostarczyć paczki.
Ja chcę iść do basenu mojego w ogródku. Bo mnie jest tak gorąco w pokoju, że ja nie wiem. I się uduszę.
Aj. No więc chyba skończymy tak, że pauza. Dobra, to teraz sobie jeszcze tylko te paczki dostarczę. I bo podobno dostałem wiadomość, że Szymon ma nowe auto, więc możemy się przejechać. Może się z nim przyjecham. Znaczy, że ja jako pasażer
Gdzie jest Dawid? Gdzie on jest? Co ja zrobię bez niego?
muszę dostarczyć paczki i rozwalać wszystko na drodze.
O! Chyba to jest on. Dawid! Siema!
Siema.
Siadaj! Siadaj!
Dobra.
Przejedziemy się moim nowym autkiem.
Jaki tir. Rozwalając wszystko na drodze.
No.
No i się okazuje, że teraz narrator mówi i nagle się okazuje, że hamulec nie działa.
Działa. Jest mówka! Co jest? Halo? O, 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 o.